Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Ale dzisiaj bez uśmiechu, bo temat dosyć smutny, z drugiej strony poważny, a z trzeciej strony pokazujący nasze oblicze, nas jako kupujących, na co my zwracamy uwagę przy zakupie samochodu, na co nie, a na co powinniśmy. I nim przejdę do tego raportu, takie hasło, które usłyszałem przed laty: ufaj Bogu, ale samochód zamykaj. Idealnie można byłoby to przełożyć na rynek zakupu samochodów, aut używanych. Bardzo trudny rynek swojego rodzaju, gdzie należy dokładnie kontrolować to, co się kupuje i niejednokrotnie oglądając różne auta, nasłuchałem się tych magicznych historii, co to właściciel z tym autem nie robił, gdzie on nie był, jakie to ono idealne nie jest. I wtedy tak zwane wyciszanie mi się uruchamiało i skupiałem się na oglądaniu auta. To już zdradzę z samego tego raportu, że 70% osób biorących udział w tym badaniu czuło się manipulowane podczas zakupu samochodu używanego. Tak, to się dzieje w Polsce. I dam Wam przykład mojego wuja. Sytuacja sprzed ponad 10 lat, ale usłyszałem o niej dopiero 2 tygodnie temu, kiedy to jechał kupować używanego Passata do Zduńskiej Woli. Już taka mała lampka by mi się w tym momencie zapaliła. Człowiek starszej daty, wiadomo jak to się kiedyś kupowało, porozmawiać sobie ze sprzedającym, powie coś ciekawego o samochodzie, wtedy się zadecyduje. No i tak wyglądało to na miejscu, rozmawiali sobie, jeszcze się tak trochę zastanawiał i w międzyczasie wybiega córka tego sprzedającego z dwuletnim dzieckiem na ręku i mówi: tato, proszę cię, nie sprzedawaj tego samochodu, mi się tak dobrze nim jeździ. No to wujek sobie pomyślał, no przecież kurczę, no tutaj córce z dzieckiem daje jeździć tym samochodem, no na pewno dobre auto. Dogadali się. Po pół roku wyszło zupełnym przypadkiem, podczas po prostu kolizji, gdy rzeczoznawca z OC sprawcy przyjeżdżał na oględziny samochodu, że tam była połóweczka wspawana w tym Passacie. I gdyby wujek dokładniej analizował ten samochód i wszelkie dokumenty, okazałoby się, że to auto zostało 2 miesiące wcześniej do kraju sprowadzone. To co? Zostało zlepione z dwóch w tym czasie, jeszcze córeczka zdążyła się zakochać w tym samochodzie? Brawo za oscarową rolę. No dobra, to teraz taka mała zagadka. W Unii Europejskiej jesteśmy od 2004 roku, otworzenie granic i tak dalej, i tak dalej. Zatem zgadnijcie, ile w tym czasie ściągnęliśmy aut do kraju. Można się pomylić o milion. Cyk, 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 cyk. Blisko 14 milionów. Zwróćcie uwagę na to, że na państwo, które liczy niespełna 40 milionów obywateli, mamy 14 milionów ściągniętych samochodów, plus te ileś milionów aut, które już wcześniej było w kraju, plus ileś milionów nowych samochodów w tym czasie kupionych. Owszem, ileś aut w międzyczasie też było zezłomowanych, ale to pokazuje, jak ten rynek niemiłosiernie jest nasycony w Polsce.
Widać to też po statystykach europejskich, bo jesteśmy w ścisłej czołówce ilości posiadanych samochodów na 1000 mieszkańców. Problem w tym jest taki, że u nas średnia wieku wynosi 14 lat, jeżeli chodzi o auto. W UE bywa trochę lepiej, ale widać też to nasycenie chociażby na drogach, czy szczególnie ci, którzy mieszkają w blokowiskach, widzą, jak kiedyś było dużo wolnych miejsc parkingowych, a jaki problem jest teraz, że co chwilę dorabiane są nowe. Zatem jakie może to rodzić zagrożenie dla nas, jako potencjalnych kupujących kolejne samochody? Ano to, że jeżeli rynek jest nasycony, konkurencyjność w jakiś sposób musi się tutaj pojawiać. Konkurencyjność cenowa z jednej strony tak, ale z drugiej strony za tę samą cenę można ściągnąć auto na przykład o 2-3 lata młodsze bądź po faceliftingu. Ale nic się nie bierze za darmo, no nikt nam nie da auta taniej, bo w Polsce jest rynek nasycony. Ano, będzie się w ten sposób szukało aut, które mają bogatą historię, jeżeli chodzi o wypadkowość czy różnego rodzaju szkody. Co za tym idzie? Rozdzielmy z jednej strony profesjonalnych handlarzy, którzy parają się tym od lat i robią to dobrze, bo takich firm jest naprawdę bardzo dużo i nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. Z drugiej strony na tak zwaną szarą strefę, która widzi w tym łatwy pieniądz, szybki zarobek, łatwy skok gdzieś tam na kasę. Ten materiał jest swojego rodzaju apelem. Z jednej strony jest to apel do Was kupujących samochody, żebyście bardzo dobrze, jak <laughs> zawsze, te auta oglądali, sprawdzali. Wielokrotnie o tym w swoich materiałach mówiłem, więc nie chcę tutaj wokół tego już po raz enty bić piany. Materiałów u mnie jest mnóstwo, u innych youtuberów też, w prasie tak samo branżowej. To jest jedno, ale z drugiej strony też jest to apel do firm poniekąd pośredniczących w sprzedaży samochodów. Nie do końca chodzi mi tutaj o doradztwo. Mam, można powiedzieć, że świeży, jeszcze gorący, bo wczoraj wieczorem, późnym wieczorem otrzymany raport przygotowany przez, to jakby nie patrzeć, wiodącą firmę na rynku polskim, jeżeli chodzi o sprawdzanie historii pojazdów AutoDNA.pl. Przyznaję się bez bicia, od dobrych 8, jak nie 9 lat korzystam z usług tej firmy przy zakupie aut, bądź wcześniej jak dla klientów poszukiwałem samochodów, też raporty pobierałem. I również został przygotowany w kooperacji tutaj z agencją SW Research, która zajmuje się badaniem opinii publicznej. I mam wiele ciekawych danych pokazujących, jak my, jako kupujący, na pewne rzeczy reagujemy. Pierwsza rzecz. Gdy mówimy, co jest najważniejsze przy zakupie samochodu używanego. Wiecie, na którym miejscu jest numer VIN, numer nadwozia? Szukałem. Znalazłem na 15 miejscu. Ale z drugiej strony, gdy zadamy pytanie, czy numer nadwozia jest istotny przy zakupie samochodu, to będzie na pierwszym miejscu. Z numerem nadwozia jest trochę tak jak z księgą wieczystą, czy to od domu, czy od działki, czy od mieszkania.
W jej historii w tym numerze kryje się naprawdę czasem bardzo dużo informacji. I idąc dalej za ciosem, mam tutaj swojego rodzaju właśnie apel. Z jednej strony Otomoto wyszło już naprzeciw w zeszłym roku, robiąc to, że podawanie numeru nadwozia jest obligatoryjne z wystawieniem ogłoszenia. Jest obowiązkowe. Gdy nagrywałem o tym i mówiłem w materiale, powiedziałem, że bardzo fajnie, bo zapewne część osób to wyeliminuje z rynku, ale tą drobną część, tą, która boi się podawać numeru nadwozia, no bo ma coś za uszami, jeżeli chodzi o dany samochód i zapewne nikt za tym tam drobnym procentem osób gdzieś tam nie tęsknił. Dałem drugą ewentualność. Może pojawić się problem, że część osób mimo wszystko będzie chciała podać ten numer. Jedynki wpisze, xy, albo ten sam numer nadwozia będzie przeklejało w 15 ogłoszeniach, które ma gdzieś tam wystawione na sprzedaż. I to zaczęło się dziać. Mam mimo wszystko tutaj przyrzeczenie, Otomoto podobno bardzo mocno teraz zaczyna z tym walczyć, żeby mimo wszystko te ogłoszenia były transparentne na każdy możliwy sposób. Dlatego też apeluję serdecznie do wszystkich innych firm zajmujących się ogłoszeniami samochodowymi, aby również wprowadziły podawanie numeru nadwozia jako rzecz obowiązkową. Bądźmy równi wszyscy wobec tego i dajmy możliwość klientom godnej i uczciwej weryfikacji samochodu. Idąc dalej za ciosem. Według badań blisko 20% osób miało problem z pozyskaniem numeru VIN od sprzedawcy. No bo jeżeli to był jakiś ulep z kilku, no to się korespondencja urywała na zasadzie dobra, może następny nie będzie się pytał. Ale idziemy dalej. 10% osób spotkało się z faktem uzyskania niepoprawnego lub fałszywego numeru VIN. No to ci, którzy powiedzieli, nie kurczę, pyta o ten numer nadwozia, ale dobra, wkleję coś, może nie będzie sprawdzał, może tylko tak na podpuchę. To też jest właśnie ciekawe. 80% kierowców preferuje ogłoszenia z numerem VIN i wygenerowanie raportu, nawet jeżeli samochód będzie droższy o 5%. My już zauważamy, jaki ten rynek zaczyna być trudny i jak bardzo zależy nam na tym, żeby na wszelki możliwy sposób móc to auto skontrolować. Ja wiem, należy rozdzielić samochody od tych, które kosztują 1000 zł, gdzie czasem aż tak mocno ich nie przeglądamy, po te, które kosztują 15, 20, 50, 100 czy milion, tak? No bo to są zawsze ciężko gdzieś tam zarobione pieniądze. Idąc dalej za ciosem, 16% osób zdaje sobie sprawę, że po numerze VIN można odczytać więcej, jak model, rok, silnik czy wyposażenie. Całą historię pojazdu. Jak mało. Kolejnie, 60% klientów nigdy nie sprawdzało VIN. A jeżeli już korzystali, to korzystali z historia pojazdu bądź z płatnego portalu i tutaj lideruje autodna.pl. Właśnie przy okazji teraz sobie sprawdzam moją Skodziankę. Mimo bardzo dużego przebiegu to auto jakiejś bogatej historii wypadkowej nie miało, Przez pierwsze 2 lata serwisowane było w ASO, ale widzę, że tutaj mamy jeszcze podgląd w zdjęcia dodatkowe, więc zawsze coś ciekawego. Idąc dalej za ciosem. Ogłoszenia z numerem VIN przyciągają około 30% więcej odbiorców. Czyli można powiedzieć, że to był dobry strzał ze strony Otomoto. Ale idąc dalej za ciosem, te ogłoszenia, które mają numer nadwozia, spędzamy na nich o połowę więcej czasu. Jak widać, ten trend, który w sumie był już zaczerpnięty z Niemiec między innymi, gdzie na mobile też stawało się to już obowiązkowe, zaczyna bardzo duże piętno gdzieś wywierać na klientach, którzy faktycznie chcą sprawdzać i mieć możliwość kontrolowania danego pojazdu. A tam, gdzie pojawiają się jedynki, bądź xy, bądź sprzedający nie chce podać numeru nadwozia, tam ewidentnie powinna nam się zapalać duża czerwona lampka. I to pokazuje jedno, jaki ten rynek jest zmanierowany, jaki ten rynek jest trudny, ile jest pośród niego problemów, cwaniactwa i kombinacji. I właśnie tam, gdzie nie ma tego numeru nadwozia, ewidentnie widać, że kryje się za tym po prostu coś więcej. Że niejednokrotnie sprzedający zna więcej trików od nas. Mówię o tym nieuczciwym, bo tych uczciwych to zostawmy z boku, ale ten nieuczciwy zna więcej trików. Dobra, odwróćmy kota jeszcze ogonem inaczej. Mamy taką sytuację. Czy sprzedający musi przechodzić jakieś kursy, mieć certyfikaty, technikum ukończyć, studia profilowe ukończyć z handlu pojazdami? No nie. Zatem może się okazać, że my jako kupujący mamy o wiele większą wiedzę od sprzedającego. I pewnie nieraz tak było, bo dla niego jest to kolejny przedmiot. Wcześniej handlował kurtkami, teraz handluje samochodami, za tydzień będzie handlował kwiatami. Co za tym idzie, nigdy nie słuchajmy tych wszystkich ckliwych historii, tylko tylko i wyłącznie skupiajmy się na tym, co jest dla nas najważniejsze. Dlatego ten numer nadwozia powinien być w każdym, ale to każdym ogłoszeniu, bo to pokazuje, że sprzedający nie ma przed nami nic do ukrycia, że po prostu chce nam pokazać to, co wie. Owszem, czasem zdarzają się takie sytuacje, że sprzedający o czymś nie wie, bo jego wiedza jest słabsza od naszej, pół biedy. Ale jeżeli oboje o tym nie wiemy, że na przykład, nie wiem, panewka gdzieś tam już powoli stuka, no mamy mały problem. Dlatego należy zawsze dokładnie analizować i dokładnie tą historię swojego auta przyszłego prześledzić. Jaki będzie 2021 rok, jeżeli chodzi o handel pojazdów? Na pewno się trochę odbuduje względem zeszłego roku, bo w zeszłym roku była stagnacja. Wiadomo przez co. Mniej klienci byli zainteresowani kupowaniem samochodów, no bo nie wiedzieli, czy warto teraz wydawać pieniądze, czy może po prostu nie trzymać ich pod materacem. Również sprzedający mieli większy problem z pozyskaniem samochodów, bo nieraz momentami granice były też przyblokowane. A jeżeli już się udało pozyskać jakieś samochody, To część tych lepszych na pewno już została rozsprzedana, a te, które stoją od kilku miesięcy w tych komisach, już powinna nam się gdzieś tam lekko lampka zapalać. Na pewno ten rynek się odbuduje, ale odbuduje się znowu w dwójnasób. Z jednej strony to ta uczciwa konkurencja w postaci profesjonalnych osób zajmujących się handlem pojazdów, których jest naprawdę bardzo dużo i tutaj mówię serio, nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. A z drugiej strony będzie ta szara strefa, bez podatków, umowy na Niemca, zaniżane kwoty w umowach, szybki zarobek, szybki handel, człowiek widmo, kupił, nie ma, poszedł następny. Zatem uważajcie na to, co kupujecie. Jeszcze raz Wam przypominam, wejdźcie w link poniżej, tam macie cały raport, który możecie pobrać, ale również wejdźcie sobie na stronę autodna.pl, żeby na przyszłość zapamiętać ten adres i w momencie potrzeby skorzystania i sprawdzenia historii, wiarygodności przede wszystkim sprzedającego, żeby przewertować. W jednym raporcie jest mniej, w drugim raporcie jest więcej informacji. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób dane auto było serwisowane i jaką wiedzę dało się wyciągnąć na temat danego samochodu, ale zawsze warto to sprawdzać, chociażby ze względu na to, czy samochód nie jest w danym kraju gdzieś poszukiwany, bo na przykład został skradziony. Ta baza cały czas się rozszerza, cały czas są nowe informacje w tej bazie, więc warto to na bieżąco kontrolować. Kupujmy w tym roku tylko i wyłącznie najlepsze samochody. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej!